Motocykle sto dwadzieścia pięć są często kojarzone z małymi, skromnymi maszynami, czymś, co jest bliższe skuterowi niż motocyklowi. Tak, jeżeli motocykl na samochodowe prawo jazdy jest tani, to jego producenci nie popuszczają wodzy swojej wyobraźni. Jeżeli jednak zdecydujemy się przeznaczyć na sto dwudziestkę piątkę większy budżet, to może ona wyglądać lepiej niż niejeden motocykl. Najlepszym przykładem jest Zontes U jeden. Patrząc na niego, nikt nie zgadnie jego ceny. Chociaż wysoka jak na sto dwudziestkę piątkę, to biorąc pod uwagę wygląd Zontesa U jeden, spodziewamy się czegoś w okolicach trzydziestu tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o Zontesa, to jest jeszcze Zontes sto dwadzieścia pięć C. Wygląda jak prawdziwy cruiser, a kosztuje tylko trzynaście tysięcy pięćset. Nic dziwnego, że chętnych jest tylu, iż ciężko obecnie kupić go od ręki. Pięknego cruisera ma też Junak. Zobaczcie tylko na Junaka M piętnaście. Nikt nie zgadnie, że to tylko sto dwudziestka piątka na prawo jazdy B. Cena niecałe dwadzieścia tysięcy złotych. Dla szukających